Dobra, spróbuję nagrać filmik. Zdechł mi ten laptop Asusa od Marka. Słuchałem sobie muzyki. Zaczęło się przerywanie, trzeszczenie. W końcu zawiesił się całkowicie laptop, zrestartował. Wystartowałem go drugi raz. Znowu puściłem muzykę z YouTube'a. Znowu ta sama sytuacja. Zacinanie się dźwięku, zawiesił się na ekranie z YouTube'a i po prostu ani myszka, ani klawiatura, nic nie działała. Włączam go trzeci raz teraz. O, wyłączył się. Nie wiem, czy to dysk. Słyszę, że głowica mocno wali. Spróbuję jeszcze dysk wyciągnąć, bo tu są dwa dyski. Jest jeden SSD, drugi jest HDD, talerzowy. Jeżeli talerzowy padł, no to będę nawet szczęśliwy, bo nie chciałbym, żeby to był laptop. Może postaram się Wam pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Jak on się uruchomi może, bo ekran mam na telewizorze przerzucony. Dobra. Powinien się chyba uruchomić. Tym razem jest, udało się. Przejdźmy sobie teraz na główny ekran. Ja postaram się teraz tutaj zalogować. O, zawsze jest coś takiego, że ekran gaśnie, robi się czarny i drugi raz się pokazuje ekran do logowania, słuchajcie. Wchodzimy sobie w komputer. Myszka Bluetooth już nie działa, trzeba ją zrestartować. Prawdopodobnie uruchomi się. O, jest myszka. Uruchamiam, słuchajcie, Firefoxa. Spróbuję odpalić YouTube'a jeszcze raz. Wystąpił problem z przywróceniem strony. Przywróć sesję. Słuchajcie, YouTube jest. Zobaczmy, może to uchwycimy, jak teraz będzie to wyglądało. Na razie gra. Poczekam troszeczkę, bo prawdopodobnie wystąpi to samo. Trochę sobie posłuchamy muzyki. Oczywiście na tym ekranie nic nie wyświetla. Wszystko na to przerzucone. Pewnie dziad nie będzie chciał się teraz zawiesić, jak nagrywam.
Oczywiście mogę tutaj spauzować, ale chciałbym to nakręcić w całości.
Brother will kill brother, spilling blood across the land. Killing for religion, something I don't understand. Wolves like me cross the sea and come to foreign lands. That's a shame for the police to kill our gods to burn. A country that's divided surely will not stand. My master race, no more disgrace, no foolish naive stand.
No popatrzcie się, nie chce się zawiesić skurkowaniec. O, jest, jest. Ja pierdolę. Słuchajcie, muszę ściszyć. Jest, udało się. To jest właśnie to. Patrzcie, co się dzieje. Dalej poszło. Czy myszka działa? Znowu się zawiesił. Nie, myszka już nie działa. Freeze taki, wiecie, jest taki filmik na YouTube, jak coś się Windows zawiesza. O, znowu puścił? Znowu? O. To wygląda, jakby karta dźwiękowa siadała, ale do końca nie wiem, co to jest. Spróbuję dać głośniej. Koniec, Abba. Coś się stało, nie wiem. Nie wiem, o co biega. Smuteczek. Może Marek to zobaczy, to rzuci kilka informacji, co to może być, jak to sprawdzać. A tymczasem będę musiał laptopa po prostu, słuchajcie, wyłączyć. Przyciskiem. Przyciskiem się wyłącza. No i taka to sytuacja.